Bardzo lubię społeczność na moim kanale za to, że tak naprawdę kilka godzin temu nagrałam film o tym, jak prześwietlam jajka. Następnie zmontowałam go dość łatwo, wgrałam na kanał i już po kilku minutach miałam czarno na białym tak naprawdę co się dzieje z moimi jajkami. Z tego miejsca dziękuję wszystkim osobom, które skomentowały, jak odczytywać zapis z USG oczywiście. Szczególne pozdrowienia i podziękowania dla Matiego z kanału Mati Ostatni Rolnik za szybkie i profesjonalne odczytanie tego, co się dzieje. I teraz tak. Ja nie będę tutaj przetrzymywać tych jajek dłużej w inkubatorze, no żeby nie kradły ciepła tym, które <laughs> zostają. A jajko numer 1 zostaje. Jajko numer 1 to jest to. To jest moje jajko od dominanty, ale zmiksowaną z kogutem zielononóżką. Jajo numer 4, czyli 1, 2, 3, 4, to zostaje. To jest jajo kupione, miks. Jajo numer 6 zostaje, czyli to jest to jajo. Też zostaje. Również to jest jajo kupione, miks. Jajo numer 9, 14 i 17 zostają, bo są ze znakiem zapytania. Czyli teraz musimy policzyć 9, czyli to jest tak. 6, 7, 8, 9. 9. Czyli znowu moje jajo od dominanty pokrytej zielononóżkowym kogutem. 14, 9, 9, 10 i 11, 12. 13 to było tamto. I teraz lecieliśmy z zielononóżkami. 14 to jest to. To jest jajo kupione, zielononóżki. 14 i 17. 14, 15, 16, 17. O, to 17. Oj, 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 oj. 17. To również jest jajo kupione od zielononóżki. No i tak to się ma. Wszystkie pozostałe odlatują.
No i tyle, co chciałam powiedzieć. Jeszcze raz dziękuję. Jak to się mówi, pierwszy raz jest najbardziej edukacyjny. Co mogło nie wyjść? No wiele rzeczy mogło nie wyjść. Mogły być problem z jajami, mogły być stare, mogły być zmarznięte, mogły być, nie wiem co, niezalężone. Tak, bo to, co się dowiedziałam, tam rozmawialiśmy, że taki na przykład czerwona taka plama powstała duża. Dowiedziałam się, że to się nazywa krwisty okrąg i krwisty okrąg świadczy o tym, że w jajku rozpoczęła się inkubacja pisklęcia, natomiast z jakiejś tam przyczyny po prostu się nie udała i zarodek obumarł, zostawiając właśnie taki krwawy okrąg. No, więc żeby mi coś w nocy nie strzeliło <laughs> jakimś ugotowanym, usmażonym, czy nie wiem jakim starym jajem, ja to po prostu teraz powyciągam i pożegnam się z moimi jajkami inkubowanymi, którymi się nie udało. No i tu mamy jajka do wywalenia, a tutaj mamy jajka, które zostają. Po wczorajszym porządku w inkubatorze powinny zostać jajka w ilości 6 sztuk, ale na własną odpowiedzialność zostawiłam jeszcze 2 dodatkowe, bo prześwietliłam je i jakoś tak patrzyłam tak i patrzyłam i stwierdziłam, a zostawię jeszcze, zobaczę może co z tego będzie. Także łącznie mam 8 sztuk. Pozostałe jajka po prostu trzeba zutylizować. Wiecie, ja mam takie oczywiście rozkminy teraz życiowe, na zasadzie, co ja tak naprawdę powinnam z nimi zrobić, tak? Bo ogólnie skorupki i resztki żywnościowe, no to staram się jakoś tak rozdrobnić i podać kurom, żeby ten obieg materii był. <laughs> Natomiast no, te jajka tydzień tak naprawdę leżały w cieple, więc myślę, że nie są już zdatne do jakiegokolwiek spożywania przez jakiekolwiek zwierzę. Więc po prostu je chyba wywalę na kompost, no bo nic innego mi nie przychodzi do głowy. Aczkolwiek korci mnie, żeby rozbić te jajka i zobaczyć, co się dzieje w środku. Ale z drugiej strony oczywiście boję się, że zobaczę coś okropnego i stwierdzę, a już więcej nie chcę na to patrzeć, w ogóle dajcie mi spokój z inkubacją. Także wydaje mi się, że Porzucę ten pomysł, żeby patrzeć, co tam w tych jajkach jest. Niech to zostanie słodką tajemnicą i tyle. <laughs> No, a mamy, tak jak powiedziałam, jajek 8. Przyszłam sobie właśnie do kuraków, bo jeśli chodzi o moje stado, to z trzech kur dwie się niosą. Niesie się kura dominant niebieska oraz niesie się jedna kura zielononóżka, a druga kura zielononóżka cały czas jeszcze jest, nie wiem, niedojrzała. Natomiast dzisiaj mamy już południe, a jajek jeszcze nie było. Czyżby dzisiaj kurki miały urlop? No, urlop się zdarza i nie ma nic przeciwko temu. Może wiecie co? Może ta wichura śnieżna, co tutaj ostatnio była, spowodowała, że się wstrzymały w produkcji, a może to pełnia spowodowała, że się wstrzymały w produkcji. Trudno powiedzieć. Na pewno warto dodać to, że ostatnio robiłam zakwas z buraków. Zakwas zlałam, żeby pić go dla zdrowotności samej mojej i mojej rodzinki. Natomiast oczywiście nie wiedziałam, co zrobić z burakami, więc je zmieliłam, wymieszałam ze zbożem i podałam kurom. Więc dzisiaj jak weszłam rano do kurnika, to w całym kurniku tak bardzo sympatycznie pachniało. <laughs> Takim czosnkowym, buraczanym zakwasem. Smacznie. A one dopiero zaczynały to jeść, choć nie zjadły wszystkiego. No, to takie mam właśnie przemyślenia życiowe. Z jednej strony, co do tego, co się działo tam, co do tego niepowodzenia o tak dużej ilości strat. Z jednej strony ja już od samego początku, zakładając te jaja do inkubatora, wiedziałam, że to jest eksperyment, że to jest nauka, że się tego człowiek uczy, że to jest mój pierwszy raz i popełnię milion błędów i każdy z tych błędów może zaważyć na powodzeniu. W tym momencie staram się zrozumieć po prostu, co poszło nie tak. Aczkolwiek gdzieś tam w głębi duszy no frustruje to, tak? Frustruje i staram się tak myśleć, żeby się nie poddawać.
Ale już drugiej inkubacji w tym inkubatorze nie zrobię. Jeżeli już bym miała robić, to muszę ten inkubator poprawić jego funkcjonowanie. Być może o nowy czytnik właśnie wilgotności, a być może nie wiem jeszcze co, ale tak czy siak, w takiej formie, jaki jest ten inkubator, już drugiej inkubacji w nim nie zrobię. No. Ewentualnie będzie czekać na update. Lubię to słowo, update. No. No. Dobra. Moje kury grzebią. Nie wiem, czemu nie wychodzą. Jest plusowa temperatura, śnieg znika, więc mają gdzie grzebać. A one się tutaj w rogu schowały. Jajek nie dały. Gdzie moje jajka? Co to za urlop? Urlop na żądanie. Czy L4? Ale mam rozkminy. Rozkminy miastowej na końcu wsi.